Backboard! Yo! Corner! Corner!
To nic nie da.
One more.
Pięć?
Pięć. O kurwa!
<laughs>
Wyszło! Piąteczka! Pewnie pierwszy i ostatni raz na odcinku zobaczycie. Tak, tak. <laughs> Chaos! RLEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz itemy oraz kredyty w grze Rocket League. Na każdą platformę i z wieloma metodami płatności. Z kodem BRUZ otrzymasz 3% zniżki na każde możliwe zamówienie. Link do strony w opisie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony bruz i dzisiaj jest ze mną Wejru.
Siema, siema.
I proszę Państwa, zobaczcie, jaki zajebisty mam dekal, ale Wy też będziecie mogli go mieć. Proszę Państwa, nowe nowości weszły do sklepu. Przede wszystkim Nike wrzuciły, no Rocket League wrzucił kolaborację taką z Nike'ami, z jakimiś dekalami, dość brązowe, dość ohydne, ale jeżeli chcecie kupić, to polecam z kodem BRUZUWA. Następna informacja jest taka, że jest icon pack naszego Cristiano Ronaldo. Także, moi drodzy, kolejna rzecz ciekawostkowa i najważniejsze, najważniejsze. Moi drodzy, w tym momencie jest coś takiego jak wyzwania w Rockecie, są one bardzo proste. Jeżeli wejdziecie sobie w te wyzwania Nike Cup i rozegracie jeden mecz w Rocket League'u, to dostaniecie, moi drodzy, banery. Banery różnych federacji, które po prostu, no są różne banerki. Mamy Polskę, mamy Saudi Arabię, mamy i wiele, wiele innych. I teraz musicie wziąć sobie jeden z tych banerów i go używać. A po co? Po to, żeby wykonać te oto wyzwania, ponieważ tutaj mamy wyzwania, w których na przykład musicie rozegrać 5 meczy towarzyskich, czyli casuale. I te banery też są na casualach. Musicie rozegrać 5, powiedzmy, casuali, żeby zdobyć na przykład Europy Wschodniej, czyli flagi MMA. Ja akurat mam teraz dekal Polski, Ukrainy i tam jeszcze czegoś. 4 na 4, żeby zdobyć Azji i Oceanii. I dzisiaj z Wejrem sobie sypniemy właśnie takie, czy to dwójki, czy czwórki, zobaczymy, jakie będziemy chcieli zrobić wyzwanie, no bo Wejru w ogóle tych dekali nie ma, on na pewno chciałby je mieć. Zobaczymy, jaki jest poziom na casualach, ale no moi drodzy, powiem wam, że te highlightsy, które sobie teraz zobaczycie, są mocne, także zapraszam was serdecznie do oglądania. Nie załaduję nam go. Przepraszam, nie ma problemu, stary. I tak będziesz grał z botem. Bez kitu, bo patrz, na casualach przecież jest tak, że jak ci bolka nie dobierze, to jakiegoś bota chyba wyszuka, nie? No. <laughs> Jakie gówno.
Sundown. Sundown.
Sundown, no.
Ja backboard, dawaj.
Gramy na dwa boty, jakby co.
Kurwa.
<laughs> To zajebiście. Solo. Ale leci, leci Lara Messi, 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 Messi. Yo! <laughs>
<laughs> Messi, Messi, Ankara Messi.
Prawie. O dobra, pa. Zbejtuję bota.
Nie zbejtujesz bota. Nie zbejtujesz bota, debil.
<laughs> On na raz wjechał, kurwa. Zapomniałem, że boty nie myślą, tylko jadą tam, gdzie piłka jest. <laughs> Co za gówno. Wiesz, dobra.
Dawaj. Żyję, żyję.
O, i druga, będę już ich corner jakby.
O.
Jestem. Wysoko?
Do mnie?
Oj, przepraszam, ale no nie powiesz, że nie, no.
O!
<laughs> Bramka git.
<laughs> Super bramka.
<laughs> Fejkuję, ale poszedł.
O.
Sam?
Mhm.
Double flip reset?
Kurczę, przepraszam, <laughs> przebiłem ci rękę.
Chuj w dół.
Trafi.
<laughs> Boniek mnie ograł.
<laughs> Ty, no i właśnie, bo nie chciałem ci mówić, no nie? No bo sprawa wygląda tak, że w sumie to nieważne, czy przegrasz, czy wygrasz, ty masz rozegrać 5 meczy.
A. Racja. Nice shot.
<laughs>
<laughs>
No i git.
Kurwa moje elo.
Dawaj backrighta, przyszpącimy coś ciekawego.
Jasne.
No. Myk.
O, tylko... <laughs> Ja idę do cornera.
Dobra, czekaj. O! Puf! Ja już lecę. Próbujesz?
Nie zesnajpię cię, nie miałem takiej prędkości, ona się ledwie turlała chyba do mnie.
<laughs> No to było takie głupie. <laughs> Wiem, wiem. Na horsa. Mam to. Do ciebie. Backboard. Yo! Corner! Corner!
<laughs>
<laughs> I o kurwa.
Imi. Czekaj, bo oni akcję wyprowadzają.
No może.
Ej, no weź, chciałem pograć.
Przepraszam.
Nie ma sprawy, stary. Gram next.
Żeby na pewno tak było. Sprawdź sobie, czy działa.
No działa, działa.
Działa.
Tak, tak.
No to jeszcze 3 mecze. Tomasz! Patrz! Tomasz w enemy.
To masz... No to ma...
Tomasz... No Tomasz wpierdol.
No to masz wpierdol, kurwa. <laughs>
<laughs> Klasyka. Dobra, bądź środek.
O, jestem up.
Leć, leć już, leć już, no.
O, kurwa nie!
Yo, yo! <laughs> Nie, prawie, no i Tomasz wódz go wydymał. Ja nie wiem, czy zdążę.
<laughs> Kurde.
<laughs> Nie zdążę. <laughs> Dobra, dawaj, solóweczka.
Pancake'a robię, pa.
O kurwa! No jeszcze...
No kurwa, powiem ci...
Ja, no prawie, no ci powiem, no. Dobra, jesteś?
W dupie. <laughs> Tak byś nie podał.
<laughs> No.
Jestem up?
Mhm. Ja Tomasz wypas największe.
Krowy na wypasie, kurwa.
Dobra, ja już będę na drugi. Okej, jestem już sufit. No. Próbuję cię snajpić.
No.
No.
Kurde.
Kurwa, <laughs> no nie powiem, żeby to było udane przedsięwzięcie. <laughs>
Spierdoliliśmy to koncertowo.
Niemożliwe. Ty, Tomasz co napisał, pa.
Dawaj fejka. Ty Tomasz to Polak, bez...
Tomasz to Polak.
Ty, pozdro Tomek na odcinku. Oj, Mayday.
Przepraszam. Oj, no i Tomek.
No i Tomek.
Ej, wielki Tomek. Jesteśmy zakałami polskiego narodu w tym momencie.
Jadę z fejkiem.
No, dawaj z fejkiem. O, musisz, musisz. Ej, wejru, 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 wejru.
Oj, i gwoździa zajebałem.
Dobra, próbujemy.
15 sekund. 10 sekund. Kurwa, 5 sekund, Wejru. Musimy to wygrać. Środek.
Masz.
<laughs> Co ty kurwa robisz? Myślałem, że już epic moment wchodzi. O Boże, no nic, no Tomasz nas zniszczył. Pozdrawiamy Tomasza.
Pozdro, Tomek.
Mr. Hoss, Ferus Lupus, rakietowy półbóg i dzika karta.
Pa, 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 pa.
O, Ferus?
Ale mnie ograł.
Dobra, Ferus, co ci za plecy daje, to jego. Turas? Do ciebie?
Nie, bo mnie tu...
Do ciebie?
O.
Patrz, do mnie? Dawaj Jayzerówka.
A. No!
Ja pierdolę, to nie mogę!
<laughs>
Prawie, ale to było fajne. Lećmy.
Nie damy.
<laughs> Ale gol!
Lećmy Polsko, to nic nie da.
One more.
5?
5. O kurwa!
<laughs> Wyszło.
Wyszło! Piąteczka! To Civic! O, no nie, <laughs> nie trafiłem. 136.
Nie.
O, Mr.
Kurde.
Hoss. Na całe szczęście to nasz piąty mecz, prawda? Dobra, odpalaj w takim razie reprezentacyjny pakiet i przechodzimy do...
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden?
Tak.
<laughs>
Now you see me, John Cena, kurwa.
No, do twoich pleców.
Astrodos.
Nie no kurwa.
A.
Dobra, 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 pokażmy im. Nie, nie, ostatni mecz musi być... Nie, ja nie mogę, stary, na normalach nie będę przegrywał. Znaczy bez przesady, że na jakichś Jaśków przegramy. Dawaj.
Nie wiem, stary, nie mam pojęcia.
Czemu tam jest? Co się open masz? I kurwa Jest szansa, jest szansa, oni wierzą, bo to Polacy.
O!
Wampnięty gostek. Nice. Ma to. Ma to, przejmuje, <laughs> kurwa, Senegal. O, lecą we dwóch. To nie będzie gin. Mam.
O! O Jezus! Czy on to robi?
Tak! Tak! Nie! Co? On mnie podbił! Dawaj. Mam jego.
Bumpuj go! Nie!
No! Musisz!
Dlaczego?
Próbuj. Nice. In Wejru we trust. Yes!
<laughs>
3 do 3.
Jaka głupota!
<laughs> O Boże, myślałem, że nie trafię. <laughs> Dobra, i teraz tak, dajesz soft na środek. Ja się wpierdalam tam i strzelamy im od razu. <laughs>
Klosowałeś. Do ciebie.
Jestem tragiczny.
Blokowałem.
Odblokowałeś? To pokaż, pokaż strój, pokaż strój, pokaż strój. Show it, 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 show it.
Jasne, jasne.
O Jezus Maria. Nasza reprezentacja. Dobra, proszę Państwa, zagraliśmy już dwójki, dokończyliśmy je z Wejrem. Sami widzicie, że dekal dostał, także Wam też polecam to zrobić, a my jeszcze zagramy pewnie pierwszy i ostatni raz na odcinku zobaczycie. Tak, tak. <laughs> Chaos! Boże święty, <laughs> to będzie mocne.
Pierwszy i ostatni, ale zaszczyt mam.
Jest, oj są, o, zżygam się, o, no to lecimy. Wejru.
Stary, ale jadka tu będzie.
<laughs> Ale stary, to będzie serio taka jechana.
Ja tu się nie zatrzymuję.
Ja też nie. Ja ich kopię. Pierwszy. Drugi. <laughs> Nice, Wejru.
Polska górą, inshallah.
<laughs> Co ty mówisz?
<laughs>
Kurwa. Okej, dziękuję. Okej.
Pierdolę tę piłkę.
<laughs> Piąteczka.
No jeden koleś jeździ tylko w kółko i pusty zabiera.
O kurwa.
<laughs> Target namierzony.
Oj, bo ktoś mnie teraz. Oj, bo, oj, o, jakbyś mógł. Bo, oj, teraz ja dostałem.
Widzę mój cel. Aj.
Ej, Wejru, od kiedy ja jestem twoim celem, kur...
<laughs>
Dobra, widzę mój cel.
Skurwysynu. Piłka.
Dobra, od teraz, stary, <laughs> kurwa, nie mogę.
<laughs> Ale...
Robimy, stary...
A, okej, rozumiem. No to widzowie, byłoby na tyle.
No.
Minuta 30 chaosu. Pierwszy i ostatni raz. Cześć, trzymajcie się. O!
Nie no, Wejro, co by nie mówić, musisz powiedzieć, że ten event jest serio zajebisty. Jakby fajna inicjatywa.
Z tymi dekalami jest bardzo fajne.
To z tymi dekalami jest git. Wiadomo, że farmienie tego super jest to, że możecie jakby... Mecz wam się nabija w momencie, w którym wejdziecie do niego, dajecie forfeita, wychodzicie, mecz macie nabity. Nie trzeba go grać do końca, więc to jest jak najbardziej na plus. Nie musisz siedzieć w tym lobby, nie ma czegoś takiego, że wygraj 5 spotkań, tylko jest po prostu rozegraj. To jest bardzo fajne, bo nie ma też takiej <clears throat> toksyczności czy coś, wszyscy ze sobą współpracują na tym casualu. Sami widzieliście, że poszedł forfeit, kończymy kurwa tą nierówną walkę. To by było, moi drodzy, na tyle. Polecam wam sobie zrobić ten evencik i dzięki gierki za... Dzięki gierki za Wejra, <laughs> stary. Dzięki Wejru za gierki.
Dzięki wielkie również i pozdrawiam.
Pozdrawiamy, trzymajcie się cieplutko i do następnego. Fajne.
Pou!
Poł! I kurwa...